5, 4, 3, 2, 1.
Nadchodzi noc pełna wrażeń. Już 31 grudnia od godziny 19 zaczynamy największą imprezę sylwestrową w Polsce. Sylwester u Kaczora. Kaczora, Kaczora. Zagrają takie gwiazdy jak DJ Zero, MC Wateusz, Syreny Policyjne, a o północy specjalny występ Orkiestry Prewencyjnej Policji. Nie możecie tam zabraknąć. Dla pierwszych 100 gości pałowanie i porcja gazu w prezencie. Podczas trwania całego Sylwestra będzie trwał także konkurs na najbardziej skomplikowane złamanie kończyn, a łamać będą specjalne oddziały policji. Nie może was tam zabraknąć. 31 grudnia, godzina 19, Warszawa, Żoliborz, ulica Adama Mickiewicza 49. Zapraszamy, szamy, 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 szamy.